Czołem załoga, z tej strony Lady Nina, a wy oczywiście oglądacie M T V Cribs. Dzisiaj razem na odległość będę z Agnieszką Grzelak. Ma piękne, kolorowe mieszkanie, które mam nadzieję pokaże nam w całości. To co? Nie będę dłużej zwlekać, tylko się z nią łączę. Halo, dzień dobry, cześć Aga.
Cześć, cześć Nina, cześć M T V i welcome to my crib.
Ale panienka pięknie wygląda.
E, dziękuję, dziękuję, również, również. E, chciałam właśnie zauważyć ten piękny turban, który masz na głowie, że po prostu uwielbiam.
Ty mi o turbanie nie mów, słuchaj, ty jesteś mistrzyni wizażu, ja się dla ciebie specjalnie malowałam, słuchaj, trzy godziny, żeby siary nie było.
Ślicznie wyglądasz, bardzo ładnie.
No oglądałam się tych twoich tutoriali, tu coś dołożyć, tam nałożyć, tutaj wiesz, rozświetlić i chyba nie jest.
Wiesz, zawsze dokładnie, dużo rozświetlacza daj i to odwróci uwagę od wszystkich jakichś tam, y, y, niedociągnięć.
<laughs> Czy twoje życie w czasie samoizolacji się jakoś zmieniło? Bo wydaje mi się, że skoro pracujesz z domu, e, zawsze bardzo intensywnie, no to chyba wygląda w miarę podobnie.
No powiem Ci, że właśnie jeżeli chodzi o tą część, e, taką pracową, e, to rzeczywiście za dużo się tutaj nie zmieniło, dlatego że no, pracuję z domu, więc, e, odczuwam zmianę dosłownie minimalną. E, natomiast no wiadomo, że jeżeli chodzi o życie prywatne, no to tutaj bardzo ucierpiało, bo ani znajomi, ani do dziadków.
Mhm. Słuchaj, a powiedz, czy w czasie tej samoizolacji i dużej ilości czasu i tego, że się w tym domu przebywa, nabyłaś jakąś nową umiejętność?
Umiejętności rzeczywiście, których się nauczyłam, e, to są dwie. E, jedna to jest taka, że przede wszystkim nauczyłam się, em, trenować w domu. Ćwiczę jogę, e, z moją koleżanką, która jest instruktorką, więc, e, więc robimy razem jogę. E, ja też, e, jakieś takie robię ćwiczenia bardziej takie z gumami, wiesz, jak gdyby ogólnie ćwiczenia z własnym, własnym ciężarem, można powiedzieć tak.
Mhm.
Druga umiejętność to jest taka, że nauczyłam się robić zdrowe przekąski, takie wiesz, pyszne rzeczy, ale zdrowe. Gdyby ja bardzo lubię gotować, żeby nie było, bardzo lubię i też mam wrażenie, że mi wychodzi, natomiast teraz jak gdyby uczę się takich zdrowszych wersji, wiesz, co zamieniać na co, żeby było zdrowiej, jakieś takie fajne, szybkie przepisy.
Mhm. Dobra, dobra, to słuchaj, to może już koniec tego gadania, wbijam ci na chatę, pokazuj tę siłownię i pokazuj wszystko, co tylko się da.
Teraz jesteśmy w salonie moim, czyli to jest w zasadzie miejsce, w którym właśnie, e, ćwiczę też, tak jak wspominałam.
Mhm.
E, nie mam takiego specjalnego, na przykład oddzielnego pokoju czy coś, tylko po prostu rozwijam sobie, e, matkę tutaj w w salonie, więc od razu już Ci pokażę, jak to wygląda.
Dobra.
A więc wygląda to w ten sposób. Tutaj jest moja mata i tutaj jest taki w zasadzie mój ulubiony kącik, z którego właśnie sobie rozwijam tak w tą stronę, w tą stronę, tu i ćwiczę sobie.
Okej. Co jest za tobą? Komodę widziałam.
Na komodzie najpierw, co my tu mamy? Mamy y, głowę, która jest takim cookie, cookie jarem typowym, y, w którym też oczywiście, żeby nie było, są słodycze, więc <laughs> nie, tak, że, nie to, że stoi puste.
Aha. Okej.
I już odwracam z powrotem.
Czego pilnuje ta głowa? Co jest pod tą głową w szafeczkach?
W szafeczkach, już ci, o hejku, tam, dam, dam, tu jest moja szafka guilty pleasure, <laughs> niestety.
Mm.
<laughs> Czyli to są wszystkie rodzaje jakieś słodycze albo słone przekąski, które mam.
Mhm.
I na przykład mam tutaj popcorn, w ogóle uwielbiam popcorn, taki karmelowy. Moim ulubionym jest serowy popcorn albo właśnie karmelowy, to jest po prostu hit. Dalej mam tutaj takie coś jakby faworki, tylko w formie takich płatów. I to mi przywozi zawsze mama ze Szwajcarii, bo moja mama w Szwajcarii mieszka, więc to jest po prostu przepyszne. Pyszne.
No, wygląda nieźle, dziabnęłabym tego.
Dalej mam jeszcze jakieś żelki i w ogóle te są moimi totalnie ulubionymi żelkami, na, takimi wiesz, totalnie na świecie w ogóle. To są imbir i cytryna. I jeżeli lubisz i imbir i cytrynę, to jest po prostu hit. One są tak dobre, że umieram.
Dobra.
Mam zapas zresztą. I tak, mam planszóweczki, mam też twistera, żeby się poruszać i ogólnie gry bardzo, bardzo lubię.
Planszóweczki. Wspaniale, ja też lubię planszówki, musimy się kiedyś spotkać. Ale widzę też sporo zdjęć na ścianie.
Wiesz co, to są akurat zdjęcia, które o dziwo nie są jak gdyby moimi zdjęciami, bo akurat w salonie mam takie zdjęcia na przykład Starej Warszawy, bo ja w ogóle jak gdyby jestem z Warszawy i moja mama i moi dziadkowie i po prostu mam tutaj takie na przykład z lat czterdziestych, takie wiesz, no starocie, starocie, tutaj jakiś handel.
Okej.
<laughs> Tutaj jest nad Wisłą na przykład, jak kiedyś ludzie właśnie chodzili nad Wisłę i co tam nad Wisłą się działo, więc też bardzo ciekawie, jak kogoś to interesuje. Oczywiście wiadomo, że nie wszyscy są tym zainteresowani, ale ja bardzo lubię.
Super.
I tutaj jeszcze w ogóle mamy historię śmieszną, bo o to się zawsze pytają ludzie, jak do mnie przychodzą po raz pierwszy, co to jest.
Tajskie chrupki.
Są to paczki chipsów, dokładnie tajskie chrupki, które przywiozłam z sobą, jak byłam pierwszy raz w Tajlandii, co było osiem lat temu w ogóle. I tutaj są takie kosmiczne, kosmiczne smaki, jak jakieś skalopki, czy jakiś łosoś, nori. Ogólnie takie bardzo, bardzo ciekawe smaki. Jest tutaj też ten homar, więc stwierdziłam, że zachowam sobie opakowania, bo wyglądają kosmicznie.
Aha. Zrób rzut na tę kanapę, wygodnie tam jest.
Tak, i tutaj mam kanapkę, która się rozkłada, więc można sobie totalnie na przykład tutaj spać albo w ogóle tak, żeby wychillować, żeby sobie, wiesz, nogi rozłożyć.
Stół z palet.
Ze skrzynek, tak. Robił to mój znajomy dla mnie, bo on właśnie robi rzeczy w drewnie i w ogóle zobacz, jaki tu jest hit, co dla mnie zrobił, bo mnie bardzo dobrze zna. A, tylko czekaj, teraz jest w drugą stronę, już ci pokazuję.
No.
Poka, poka, bo ja nie, nie.
Są tutaj jednorożce.
O, człowieku, super!
No, wziął i mi właśnie wy-, wyżłobił, wypalił jednorożce, więc, więc mega fajnie, bardzo w moim klimacie, że tak powiem.
A co tam za obraz wisi nad stolikiem? Bo ja o, teraz moje czujne oko zauważyło. Chodź, pytam.
Zapraszam, więc tutaj, żebyś się mogła przyjrzeć, w ogóle <laughs> historia tego obrazu jest taka, że ktoś się zna na obrazach, to powie, że a, to jest Picasso. No i w teorii jest, ale to jest moja reprodukcja, więc jak gdyby ja po prostu sama to namalowałam.
O!
Yy, tak, to jest, nie pamiętam jak się nazywa po polsku ten, ten obraz, yy, ale to jest chyba że, yy, jakiś Arlekin i jego kompan, coś takiego, w każdym razie to jest z Arlekinem.
Okej, ja nie wiem. Aha. Aga, bo jesteśmy w salonie, ale ja zauważyłam kuchnię na drugim planie, nie mylę się?
Nie mylisz się, ty, ty masz czujne oko, ty wszystko wypatrzysz, nie? Więc teraz jak się przejdzie i obróci tyłem, to jest kuchnia. Do tej kuchni teraz cię tutaj zaproszę. E, bo w ogóle ja bardzo lubię tą kuchnię, dlatego że od razu stąd jest widok na salon i można sobie na przykład podawać coś, jak tutaj ktoś ze znajomych siedzi, to można mu, wiesz, coś zrzucić, podać i tak dalej.
Jest szybka wydawka, tak, tak.
Dokładnie, dokładnie. E, tutaj za mną jest lodówka, na której mam w ogóle mnóstwo, tak, mnóstwo magnesów, bo ja mam w ogóle coś takiego, że, <laughs> że stwierdziłam, że będę, wiesz, robić takie najbardziej, znaczy znajdywać takie najśmieszniejsze albo najdziwniejsze magnesy.
Magnesowa. Ale faktycznie masz kozackie te magnesy.
No, dziękuję bardzo. To są z, z różnych zakątków świata i po prostu tam, gdzie byłam, to tam sobie kupowałam. I na przykład mam tutaj San Diego, mam tutaj Kalifornię, tutaj mamy z Hawajów magnesy i to jest jeszcze karteczka, którą moja znajoma tutaj dla mnie narysowała i jeszcze napisała taki super liścik w środku, więc, więc to są, to są też przy okazji właśnie historie związane z tymi miejscami.
Super.
A tutaj mam Hollywood, mam Santa Monica, Venice Beach to jest w ogóle miejsce, do którego ja wracam wielokrotnie, bo ja uwielbiam jeździć na wrotkach tam, więc to jest takie moje, wiesz, moje, moje miejsce. Nowy Jork, który bardzo, bardzo polubiłam. Tutaj mam z Filipin, tutaj jest Kolumbia z różnych miejsc, bo byłam w różnych miejscach, byłam dwa razy, więc jak gdyby z, z każdego regionu jakby mam tutaj osobny, osobny magnesik. Um, tutaj jest jeszcze z takiej małej wyspy Guam, która jest w ogóle na środku Pacyfiku, też bardzo, bardzo fajne, um, bardzo fajne miejsce. A, i tutaj niżej mamy Japonię, mamy Koreę, Tajlandię.
Czy ty już zwiedziłaś każdy kontynent?
<laughs> Kontynent. Powiem Ci, że właśnie w zeszłym roku, tak, w zeszłym roku dopięłam tego, że zwiedziłam każdy kontynent oprócz y, Antarktydy.
Aga, a teraz otwieraj lodówkę, sprawdzimy, co ty tam jesz.
Uuu, co ja tam jem? No powiem ci, że mogłabyś się spodziewać, że będzie tam więcej, ale niestety za dużo nie ma.
Dobra.
Więc y, otworzę i pokażę. <laughs> Jest troszeczkę pustawo, dlatego że ja w ogóle się ostatnio żywię cateringiem, więc jakby mam po prostu, mam po prostu boksy, ale na przykład uwielbiam chałwę, więc mam chałwę. Mam też imbir i cytrynę, bo robię sobie wodę, wiesz, taką z cytryną i z imbirem. Mam jakieś tam napoje, mam ogórki <laughs> kiszone od babci, jakieś owocki, orzechy, a tutaj mam różnego rodzaju sosy i, i takie tam dodatki, bo, bo uwielbiam sosowo, jestem bardzo.
Zdrowo. A zamrażalnik masz, masz wypełniony jakimiś zapasami pierogów i tak dalej, czy, czy też puchy?
<laughs> Wiesz co, bardziej mam tutaj na przykład mrożone owoce. Mam jakieś mango, truskawki, jagody, wiśnie, ale mam też, no to są mrożone banany, ale mam też pasztet od babci.
O!
Ja w ogóle powiem ci, że jeżeli chodzi o pasztet, to jest moje znowu guilty pleasure i taki domowy pasztet to jest po prostu najlepsze, co może dla mnie być.
Co tam jeszcze się w tej kuchni dzieje?
Jeszcze mam na przykład tutaj w tej szafce, mam takie skarby, na przykład mam tutaj miód z Grecji, taki bardzo fajny, bo on jest tymiankowy, więc jest przepyszny.
Tak, to do jogurtów naturalnych one są pyszne.
O, tak. E, tutaj mam też miód z Hawajów, taki naturalny. Tutaj ostatnio przywiozłam pyszną, mega pyszną kawę z Kolumbii, bo ona jest tak prażona w niskiej temperaturze i ma zupełnie inny smak, jest taka o wiele delikatniejsza niż, niż taka typowa. A tutaj mam jeszcze taki śmieszny napój z Kolumbii też. To jest jakby z płatków owsianych i truskawek. I oni to piją z mlekiem, więc to jest też bardzo ciekawe.
Okej.
Takie wiesz, coś, coś zupełnie innego, bo ja nigdy bym nie przypuszczała, że mogę zrobić napój z płatków owsianych i truskawek. Ale jednak, ja w ogóle bardzo lubię takie nowości kuchenne i ja bardzo lubię też wymyślać jakieś nowe rzeczy albo próbować nowych rzeczy, więc zawsze jak gdzieś wyjeżdżam, to zawsze kupuję coś takiego jedzeniowego, wiesz, takiego, co mogłabym próbować.
Mhm.
No i też lubię gotować właśnie, żeby tak sama coś tworzyć.
Dobra, Aga, ja teraz chciałabym, abyś szybko nas zabrała do swojego studia nagraniowego.
W takim razie do studia idziemy w tą stronę. Tam, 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 tam.
Dobra.
Jeszcze może zapalę światło, bo już teraz zrobiło trochę ciemniej.
Jeju, ale to jest wielka ta chałupa twoja.
No, powiem ci, osiemdziesiąt pięć metrów ma. To, to jest największy pokój w ogóle w tym mieszkaniu, bo jest akurat taki przedzielony na, na, na studio i biuro jak gdyby.
Dobra.
I jak się wchodzi, to po tej stronie mam takie jakby pamiątkowe trochę rzeczy.
Alright.
Mam tutaj zdjęcie w ogóle z koalą z Australii.
Alright.
Tutaj jest szafa, w której jak gdyby trzymamy różnego rodzaju jakieś takie rzeczy do nagrań bądź do zdjęć. Więc tutaj mam na przykład tła jakieś takie typu futerka pod zdjęcia, takie wiesz, bardziej produktowe.
E, tutaj jest boks w ogóle moich kosmetyków, bo ja w ogóle stworzyłam też swoje własne kosmetyki w piance, więc, więc tutaj też mam w ogóle cały zapas tych kosmetyków do, do rozdania ewentualnie znajomym czy coś.
<laughs> Słuchaj, przetrwasz plagę zombie.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, dawaj pani porządnicka, bo tutaj jest naprawdę czyściutko.
Porządnicka, porządnicka, ale wiesz, trzeba, trzeba utrzymywać w miarę, w miarę tutaj czystość, dlatego że jakby się to wszystko y, nagle, wiesz, po, po, pobrudziło i tutaj wszystko by było w chaosie, to potem nie można było niczego znaleźć, a mam tak dużo rzeczy, że gdyby trzeba to utrzymywać y, w takim, wiesz, w miarę porządku chociaż.
Dobra, jesteśmy w tym magicznym studio nagraniowym, w którym powstaje tyle super tutoriali.
Tak. Dokładnie, więc teraz za mną w ogóle, za mną jest tło, na którym nagrywam filmy na kanał Vlog, bo mam dwa kanały, mam Vlog i Beauty i tutaj właśnie mam też kolejną znowu mapę.
Mhm.
<laughs> Mam mapę ze zdjęciami. Tutaj akurat sobie taką, taką wielką mapę zawiesiłam, żebym mogła przy, przyczepiać zdjęcia dokładnie w miejscach, w których byłam. Tak więc tutaj mam, tutaj mam takie zdjęcia właśnie z, z różnych miejsc.
Super.
Mamy Europę, mamy Afrykę, Azję też. No ogólnie sporo tego jest. O i właśnie tutaj jest Guam. Tu jest ta wysepka, o której mówiłam. To jest tak, wiesz, jeszcze nad Papuą Nową Gwineą.
A,
E, więc
to już naprawdę na totalnym krańcu świata miejsce, ale zazdro.
dokładnie. Chyba mogę ci pokazać w ogóle moją szafę z kosmetykami. I <laughs> bo tego jest naprawdę sporo.
Ojej!
E, Tutaj przedzieliłam ją sobie tak, że mam część kosmetyków, których używam jakby tak do, no ogólnie bardzo często do makijaży, czyli tutaj są um, na przykład, mam tutaj gąbeczki, tutaj są do demakijażu, jakieś bazy do twarzy, takie esencjalne rzeczy ogólnie.
Mhm.
Tutaj mam różnego rodzaju podkłady płynne albo takie B B.
Aha.
E, tutaj jest, tutaj jest takie pudełeczko z pudrami, są pudry sypkie, prasowane. Tutaj mamy korektory różnego rodzaju i setting spraye. I tutaj poniżej mamy palety. <laughs> To są chyba tak, wszystkie, wszystkie palety, których używam w miarę tak, wiesz, regularnie.
Ja cię kręcę, ile kolorów.
Tutaj są kolorowe, tutaj są wszystkie palety, jakieś takie bardziej neutralne kolory.
<laughs>
Wszystkie palety. <laughs> Jak się zejdzie z palet do oczu, to dalej mamy świat pomadek. I tutaj mam pomadki płynne, mam błyszczyki też rozdzielone, żebym wiedziała, co gdzie jest. Tutaj są pomadki w sztyfcie. Tutaj mam całą resztę pomadek, one są też podzielone kolorystycznie w miarę, że tu mam czerwieniec, tutaj mam bardziej różowe, tutaj są konturówki do ust. No ogólnie staram się to, staram się tak gdyby podzielić na, na tyle, na ile się dało.
Dobra. Plany dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy za tobą, jestem ich ciekawa.
O, no dobra, więc o kurczę.
No dobra, w zasadzie to w zasadzie mogę zdradzić, więc, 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 więc mam tutaj plany takie trzy tak naprawdę, najbardziej rozdzielone.
Aha.
Jeden plan to jest, żeby wypuścić mój nowy merch, bo ja już wcześniej miałam sklep, tylko przez długi czas nie miałam w nim nic, więc wypuścić nowy merch to jest mój plan numer jeden. Potem kolejnym krokiem są nowości w Pibuja, czyli właśnie w tej mojej marce czankowych kosmetyków.
Super.
I potem po tym, po tej nowości w Pibuja mój ostatni projekt, który będzie właśnie raczej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to jest projekt podróżniczy, ale jeszcze jest w ogóle ściśle, ściśle tajny, więc jak gdyby nie mogę za bardzo o nim za dużo powiedzieć, ale jestem mega zajarana i, i mam nadzieję, że się uda. Czyli tutaj właśnie tak jak to, co widziałyśmy, to tu jest część studyjna plus kosmetyki. Tam właśnie, nie wiem, czy może widziałaś kawałek właśnie lamp plus, plus aparaty.
Mhm.
I tutaj właśnie jak się odwrócę teraz, to jest część biurowa.
Tak.
Tutaj mam różnego rodzaju nagrody, takie na przykład jak dyplomy, albo tutaj na przykład dostałam od wizażu kosmetyk wszechczasów i tutaj są nagrody już YouTube'owe. Tutaj są za najpierw sto tysięcy subskrypcji na jednym kanale i na drugim kanale.
Aha.
One wyglądają w ten sposób, to jest tak zwany srebrny przycisk. O, nawet widać mnie, że się odbijam.
Tak, tak.
I
Ale potem jest jakiś kolejny przycisk za bańkę, prawda?
tak, tak, dokładnie, właśnie już tak. I tutaj właśnie są te dwa za milion subskrypcji i one są już zdecydowanie większe, bo no, jak widać po, po mojej ręce, <laughs> jest zdecydowana różnica.
Nieźle.
E, I to są właśnie, właśnie na kanał Beauty i na kanał Vlog.
Niezłe guziki.
Jest Agnieszka Grzelak Beauty, Agnieszka Grzelak Vlog.
Ekstra.
Szkoda, że w ogóle nie jest ciepło, słuchaj, bo tak sobie myślałam, ale by było super, bo można byłoby sobie pochillować na balkonie, no ale niestety teraz jest troszeczkę chłodniej, natomiast tak czy siak balkon jest ogarnięty, już Ci pokazuję, e, więc tutaj się wychodzi, o, tak. I zawsze mi się marzyło, słuchaj, żeby mieć hamaczek, więc mam sobie hamaczek z tą, z poduszeczką, z kocykiem, mam też lampki tutaj, wiesz, wszystko jest pięknie.
Eee, super. Dobrze mieć takie miejsce w domu.
Mówiłam o tej kolekcji mojego merchu i chciałam zdradzić, co przygotowałam, bo w ogóle e, jestem z siebie dumna.
No, no, no. Ale co oglądamy?
To tak, dokładnie.
Projekty oglądamy teraz? Nieźle.
Ja sama właśnie zaplanowałam te projekty, że w ogóle stwierdziłam, że skoro nie ma u nas lata i musimy jak gdyby czekać na to lato i nie wiadomo kiedy nadejdzie, to stwierdziłam, że zrobię taką bardzo fajną i taką, wiesz, letnią um, kolekcję, gdzie właśnie jest różowy, są banany, w ogóle wszystko jest takie mega, mega fajne i z uśmiechem. Dowiadujecie się pierwsi, dlatego że premiera będzie jakoś w połowie czerwca albo gdzieś jakoś w drugim tygodniu czerwca, coś takiego.
Cool.
Więc ja się już po prostu nie mogę doczekać, mi się mega to podoba.
Super, super, Agu. No.
Teraz jest ta magiczna, magiczna szafa, która wygląda tak.
Jak się otworzy, to tu jest cała magia.
Wow! Są te peruki wszystkie, które ja tak kocham.
Tak.
Ale czad!
Tutaj ogólnie jest świat peruk, bo mam tutaj takie peruki, których używam rzadziej, takie bardziej halloweenowe, są na samej górze. Potem mam takie bardziej, jak gdyby już trochę bardziej ludzkie, ale nadal jeszcze takie, których nie używam aż tak często. E, tutaj mam jeszcze jakieś takie kostiumy, na przykład mam wampira, mam zakonnicę, jakiegoś jednorożca.
Tak.
E, I tutaj mam resztę kostiumów, na przykład to jest na święta, taki elf. Tutaj są jakieś takie inne przyrządy jakby do, do świąt i do Halloween. I tutaj w ogóle mam, <laughs> to jest najlepsza czapka świata, to jest czapka kurczak.
Dobra, Aga, musisz teraz pokazać na siebie kamerę i ją założyć. Nie, nie, nie odpuszczę ci tego, no.
Właśnie, właśnie to, dokładnie to robię. Ja bym to zrobiła nawet bez tego. Czekaj, muszę ją... Teraz mi nie wchodzi na głowę, bo ja mam perukę, ale ogólnie hit, po prostu czapka kurczak.
Dobra, a weź pokaż jeszcze te peruki.
Te peruki, których używam najczęściej. Um, tutaj jest taka, taka blond peruka, krótka.
Ja cię kręcę.
Tutaj jest taka czarno, o, czarno, taka zielono-niebieska, można powiedzieć. Taka ciemniejsza.
Bo to już są takie p- profesjonalne, prawdziwe, nie?
Tak, tak, tak. To są takie z, normalnie tutaj jest siateczka i one takie są, że, że są niewidoczne. Zresztą to jest ta sama jak gdyby seria peruk, którą ja mam teraz na sobie.
Magiczny schowek z perukami. Bardzo mi się to podoba. Dobra, ty, panieneczka, teraz mnie zabierz do łazienki. Jest wanienka, lubisz leżeć tam w tej wannie?
Powiem Ci, że ja za bardzo nie jestem człowiekiem, który leży w wannie. Bardziej lubię prysznicować się, więc jestem człowiekiem szybki prysznic.
Okej.
<laughs> W ogóle ja kosmetyków mam tak dużo, że to jest hit, bo tutaj jest cała półka z kosmetykami takimi do twarzy, których używam na co dzień. Wyobraź sobie, to jest na co dzień.
Mhm.
I teraz tutaj mam jeszcze kosmetyki kolejne, tylko te są już bardziej takie, których nie używam na co dzień, bo tutaj są na przykład maseczki jakieś, em, jakieś płatki takie peelingujące, płatki pod oczy, ogólnie wiesz, takie rzeczy bardziej od czasu do czasu, perfumy.
Okej.
Mam szlafroczek, słuchaj, Vadera. Ja jestem naprawdę takim nerdem, tak jak już wspominałam, <laughs> no, szlafrok Darth Vadera to ja. E, tak, więc tutaj mam pielęgnację, pielęgnację, pralkę, czyli takie, wiesz, standardowe.
Klasyk. Agu, a pozwolisz teraz, e, że wkroczę do twojej sypialni?
Powiem Ci, że pozwolę i nawet zapraszam. Więc to wygląda w ten sposób.
O, takie mam wyro, bo bardzo, bardzo lubię się, wiesz, jak gdyby nie mieć żadnych ograniczeń i po prostu się rozwalić tak, jak, tak jak, tak jak potrzebuję. E, więc
A powiedz mi, ile razy przywaliłaś głową o tę półkę?
właśnie powiem ci, że ani razu. W sensie, bo ja śpię raczej tak, żeby być mniej więcej na środku albo bliżej tej zewnętrznej strony, więc na szczęście ani razu nie przywaliłam, ale pamiętam, że jak się tu wprowadzałam, to, to była moja pierwsza myśl, że ja nie chcę spać tak blisko ściany, żeby nie przywalić sobie głową w tą półkę.
Aga, a gdzie ty masz garderobę?
Garderobę mam z tej strony, czyli zaraz od łóżka w tą stronę i jeżeli chcesz, to zapraszam.
A,
Tak.
pokazuj, oczywiście, wszędzie zajrzę, obiecałam.
Dobra, no to uwaga, otwieram drzwi.
I znowu, babo, masz porządek.
Tak, powiem ci, że ja nawet kolorystycznie mam. I to nie jest tak, że ja zrobiłam to <laughs> specjalnie dlatego, że tutaj wiedziałam, że będziesz nagry- będziemy nagrywać, ale naprawdę ja tak to mam, po prostu, czyli koszulki mam kolorystycznie, na górze mam z krótkim rękawem, na dole mam z długim <laughs> rękawem, więc ogólnie, no, jest, wiesz, porządek w miarę. Mam tutaj moje ulubione buty wystawione, więc to jest jak gdyby, załóżmy, że, że, że mój skarb.
Okej.
Mam też w ogóle, <laughs> Jezu, to jest hit, słuchaj, to jest najśmieszniejsza torebka, jaką widziałam w życiu. To jest torebka, to jest kot. Tak, tak, to jest po prostu no, no, tył kota, dokładnie.
A, kot. Tył kota, o tak. Taka całkiem jesteś rozsądna z tą szafą, że nie wylewa się tutaj kilogram ciuchów.
A powiem ci, że staram się trzymać to tak, żebym rzeczywiście miała te rzeczy, których używam, a te, których nie używam, załóżmy, że wiem, że dwa lata w nich nie chodziłam, to po prostu staram się oddawać. Wydaje mi się, że w zasadzie to chyba... Zamknę jeszcze szafę. Wydaje mi się, że chyba pokazałam wszystko, co tu mam.
Powiem ci, że nieźle ci zajrzałam w tę chałupę. A więc, drodzy widzowie, teraz Aga zmierzy się z naszym challenge'em. Dowiedziałam się, że lubisz żelki. Moja droga, dostaniesz dziesięć szans, a raczej Patrycja będzie celowała w ciebie żelkami i na dziesięć rzutów będziesz musiała hapsnąć pięć. Jeżeli tych pięciu nie uda ci się hapsnąć, to przegrywasz. A jak przegrasz, czeka cię kolejny challenge i jest to Toilet Paper Challenge, czyli będziesz musiała wykonać stylizację z papieru toaletowego i wrzucić to zdjęcie na Instagrama.
O,
Czy wszystko jest jasne?
tak. No dobra, to dajesz. No gotowa. <laughs> Co to było? Ja to tak złapałam. No, patrz, dajesz. A nie, o, prawie, prawie, nie no, co ty.
No, trzy na razie peszek. Dawaj.
No nie!
Ej, pani Grzelak, tak te grzelki lubi i co?
No i fail. No dobra, Nina, bardzo miło się gadało, dzięki, że wpadliście do mnie, ale muszę lecieć, pracować dalej, bo internet nigdy nie śpi.
Dzięki, dziękuję serdecznie, że nas gościłaś.
Trzymajcie się, cześć!